Witajcie w kolejnym, dziesiątym odcinku serii Dziwne Warszawskie Nazwy. W serii tej omówione zostało już bardzo dużo nazw, a jako że jest to odcinek jubileuszowy, to będzie specjalny z dwóch powodów. Zamiast standardowych dziesięciu będzie w nim aż dwadzieścia pięć nazw. Każda z nich została zaproponowana przez was. Takich propozycji było wiele i niestety nie wszystkie zmieściły się w tym odcinku, jednak spokojnie, będą kolejne. Mam zapisanych kilkadziesiąt propozycji zarówno waszych, jak i własnych. Jednak zanim ruszymy z omawianiem nowych nazw, poznajmy wyniki plebiscytu na najdziwniejszą nazwę z dziewięciu dotychczasowych odcinków. Wybraliście ją w ankiecie. Najdziwniejszą według was nazwą jest... Posag Siedmiu Panien. Przypomnę, że jest to ulica w Ursusie, której nazwa bierze się stąd, iż siedem córek założycieli fabryki traktorów Ursus miało ofiarować swoje posagi na poczet powodzenia biznesu ich ojców. Drugie miejsce, zaledwie jeden głos mniej, zajęła nazwa Pamiętajcie o ogrodach, natomiast trzecie na Bateryjce. Postanowiłem, że takie ankiety będą pojawiać się częściej i w opisie każdego materiału będę zamieszczał link, pod którym będziecie mogli głosować na najbardziej nietypową, oryginalną czy po prostu najdziwniejszą nazwę danego odcinka.
Cykl warszawski.
Ulica Adampolska znajduje się w granicach Pragi Południe na Saskiej Kępie. Biegnie od ulicy Saskiej do ulicy Niekłańskiej, do której dochodzi przejazdem pod kamienicą. Nazwa ulicy nawiązuje do znajdującej się w Turcji w pobliżu Stambułu miejscowości Polonezköy, nazywanej także Adampolem. To niewielka wieś zamieszkana przez kilkaset osób, która została założona w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Inicjatorem założenia miejscowości był książę Adam Czartoryski i to właśnie na jego cześć nadano nazwę Adampol. We wsi wójtem zwyczajowo zawsze zostaje Polak, choć sam język polski powoli tutaj zanika. Adampol to ponadto nazwa kilku wsi w Polsce, a także miejscowości na Ukrainie. Ulica Badylarska znajduje się w Ursusie, na Skoroszach, a także częściowo w miejscowości Opacz-Kolonia. Jej nazwa pochodzi od słowa badylarz, które pochodzi z okresu P R L i jest negatywnym określeniem ogrodnika uprawiającego warzywa czy owoce. Propozycję nazw obydwu wymienionych ulic podesłał Filip. Ulica Bogunki znajduje się na Mokotowie, na Służewie. Biegnie od ulicy Jadźwingów i kończy się w okolicy ulicy Gotarda. Słownik języka polskiego definiuje Bogunkę jako nimfę rzeczną z polskiej pogańskiej mitologii. Propozycję tej nazwy podesłał użytkownik Huban.
Ulica Dzidka Warszawiaka znajduje się w Wawrze w Międzylesiu. Biegnie od ulicy Czeladniczej do ulicy Jeleniej. Jej nazwa upamiętnia Zdzisława Jana Halwega, pseudonim Dzidek. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w wieku zaledwie czternastu lat został żołnierzem Szarych Szeregów. Brał udział w Powstaniu Warszawskim. Zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w walkach pod Budziszynem w wieku zaledwie szesnastu lat. Spoczywa na cmentarzu ewangelicko-augsburskim. Droga Golfowa również znajduje się w Wawrze, jednak nie w Międzylesiu, a w obszarze M S I nad Wiśle. Odgałęzia się ona od Wału Miedzeszyńskiego i biegnie w kierunku Wisły. Jej nazwa pochodzi od faktu, iż biegnie ona w kierunku znajdującego się tutaj pola golfowego. Obydwie te nazwy podesłał mi Maciej. Ulica Fortel znajduje się na Białołęce na Henrykowie. Biegnie od ulicy Żywicznej do ulicy piętnastego sierpnia. Jej nazwa oznacza ucieknięcie się do podstępu w celu uzyskania jakiejś korzyści. Propozycję tej nazwy podesłał mi użytkownik Tolek Rzet. Gołąbki to osiedle położone w północno-zachodniej części Ursusa. Jego obecna nazwa powstała z przekształcenia dawnej nazwy, która brzmiała Gołębki. Historia osiedla, a dawniej wsi nie jest jednak związana z hodowlą gołębi, a karpi. Gołąbki były niegdyś wsią folwarczną, w której znajdowały się liczne stawy, w których hodowano właśnie te ryby. Co ciekawe, właścicielem jednego z tutejszych folwarków był Władysław Grabski, przedwojenny premier Polski. Propozycję tej nazwy podesłał użytkownik Lizawka sto dwadzieścia siedem. Ulica Gromowładna znajduje się na Ursynowie w obszarze M S I Grabów. Odchodzi ona od ulicy Hołubcowej. Jej nazwa pochodzi od określenia gromowładna, gromowładny, oznaczającej osobę groźną i władczą. Jest to również określenie na mitologicznych bogów Zeusa i Jowisza. Ulica Hajoty znajduje się na Starych Bielanach. Odchodzi od ulicy Jana Kasprowicza do ulicy Stefana Żeromskiego. Jest to kolejna nazwa ulicy, która bierze się od pseudonimu. Hajota to pseudonim żyjącej w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem polskiej pisarki, poetki i tłumaczki Heleny Janiny Pajzderskiej. Pierwszą powieść napisała mając zaledwie trzynaście lat. Później powstało jeszcze siedem powieści oraz siedem nowel. Na język polski tłumaczyła dzieła takich pisarzy jak Karol Dickens, Honoriusz Balzac czy Joseph Conrad, który był z pochodzenia Polakiem. Hajota spoczywa na Starych Powązkach. Propozycję dwóch poprzednich nazw podesłał Tolek Rzet.
Ulica Kaczy Dół znajduje się w Wawrze, Międzylesiu. Biegnie ona od ulicy Konopnej i kończy się kawałek ze skrzyżowaniem z ulicą Celofanową. Nazwa tej ulicy to odwołanie do historii, gdyż to właśnie Międzylesie od osiemnastego wieku do przełomu lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku nosiło nazwę Kaczy Dół, która została ostatecznie zmieniona na wniosek samych mieszkańców. Jeszcze wcześniej Międzylesie nazywało się Kaczkowo. Co ciekawe, istniał też Podkaczy Dół, który później zmienił nazwę na Wiśniowa Góra. Propozycję tej nazwy podesłał Maciej. Ulica Kwatery Głównej znajduje się na Pradze Południe, na Gocławku. Biegnie od ulicy Grochowskiej i kończy się kawałek ze skrzyżowaniem z ulicą Szaserów. O genezie tej nazwy mówiłem już w pierwszej części materiału o Pradze Południe, ale tutaj to przypomnę. Przy ulicy Kwatery Głównej stoi wybudowany w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku Dworek Grochowski. W budynku tym w czasie powstania listopadowego miała znajdować się kwatera główna wojsk polskich, której dowodził generał Józef Chłopicki. Propozycję tej nazwy podesłał Jurajczyk Śląski. Ulica Mango znajduje się na Wilanowie. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Zdrową i kończy się kawałek ze skrzyżowaniem z ulicą Melonową. Nazwa ulicy pochodzi oczywiście od owocu mango. W okolicy znajdziemy zresztą inne ulice o owocowych nazwach, między innymi Winogronowa, Pigwy czy Arbuzowa. Tolek Rzep, który przysłał propozycję tej nazwy, napisał jeszcze w ramach ciekawostki, że pierwotnie ulica miała nazywać się Awokado. Mokry Ług to nazwa osiedla oraz ulicy w północnej części Rembertowa. Słowo ług oznacza miejsce podmokłe, bagno czy torfowisko. Taka nazwa została więc nadana, ponieważ musiały znajdować się tutaj właśnie bagna czy torfowiska. Propozycję nazwy podesłał użytkownik Bart. Odolany to osiedle znajdujące się w południowo-zachodniej części Woli. Nazwa ta może pochodzić od staropolskiego imienia Odolan, a dzisiejsze osiedle mogło zostać założone na przykład przez potomków człowieka, który nosi właśnie takie imię. Propozycję nazwy Odolany przysłał użytkownik Lizawka sto dwadzieścia siedem. Ulica Ptaków Leśnych znajduje się w Wawrze w Aleksandrowie. Biegnie od ulicy Podkowy do ulicy Brzegówki. Ulica Ptaków Leśnych wzięła swoją nazwę od ptaków leśnych. A nawiązując do pierwszej polskiej encyklopedii, jakie są ptaki leśne, każdy widzi. Nazwy okolicznych ulic również są ptasie. Wśród nich znajdziemy między innymi ulicę Pliszki czy Sóweczki. Propozycję tej nazwy podesłał Jurajczyk Śląski.
Ulica Rembielińska znajduje się na Bródnie. Biegnie od ulicy Matki Teresy z Kalkuty i kończy się na wiadukcie nad trasą toruńską, gdzie przechodzi w ulicę Annopol. Zaryzykuję stwierdzenie, że jest to najbardziej znana ulica w tym odcinku. Nie udało mi się niestety znaleźć etymologii tej nazwy, jednak na jednym z forów wyczytałem, że miała ona upamiętniać Rajmunda Rembielińskiego, czyli polityka żyjącego w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć do tysiąc osiemset czterdzieści jeden, marszałka Sejmu. W województwie mazowieckim, w powiecie płockim ponadto znajduje się również wieś Rembielin. Propozycję tej nazwy podesłał użytkownik Dragonix pięć dwa cztery. Ulica Rodziny Hiszpańskich znajduje się na Mokotowie na Ksawerowie. Biegnie ona od Alei Wilanowskiej do ulicy Domaniewskiej. Nazwa ulicy upamiętnia rodzinę Hiszpańskich, znanych przedwojennych warszawskich szewców. Rodzinna firma funkcjonowała już od dziewiętnastego wieku, kiedy to Stanisław Eugeniusz założył sklep i warsztat szewski. Firma wkrótce stała się znana również poza granicami Polski. Kolejne pokolenia prowadziły rodzinny interes aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Propozycję nazwy podesłał użytkownik Huban. Ulica Ruskowy Bród znajduje się na Białołęce. Biegnie od ulicy Zdziarskiej aż do ulicy Kobiałka. Ulica wzięła swoją nazwę od wsi, która niegdyś znajdowała się w tym miejscu. Pierwszy człon wziął swoją nazwę od właściciela tutejszego gospodarstwa, który nazywał się Rusek. Drugi człon według słownika języka polskiego P W N oznacza płytkie miejsce rzeki, jeziora lub stawu, przez które można przejść lub przejechać na drugi brzeg. Wygląda więc na to, że w tym miejscu musiało istnieć takie przejście najpewniej przez okoliczny potoczek noszący nazwę Długa. Propozycję nazwy podesłał Tolek Rzet. Szczęśliwice to osiedle znajdujące się w zachodniej części Ochoty. Od strony północno-zachodniej graniczy ono z omawianymi wcześniej Odolanami. Obecna nazwa powstała niejako z przekształcenia wcześniejszej, która brzmiała Stęclewice i pochodziła od nazwiska właścicieli tych terenów. Niestety nie udało mi się znaleźć, skąd wzięła się obecna nazwa, jednak moim zdaniem mogła ona zostać zmieniona, aby uatrakcyjnić to miejsce i zachęcić do zamieszkania tutaj. Propozycję tej nazwy podesłał użytkownik Lizawka sto dwadzieścia siedem. Starodęby to ulica znajdująca się w Ursusie na Skoroszach. Odchodzi od Alei Jerozolimskich. Nazwa tej ulicy może pochodzić od dębów, które rosną lub rosły gdzieś w okolicy. Ta nazwa to kolejna propozycja Tolka Rzet.
Ulica Suwak znajduje się na Mokotowie, na Służewcu. Rozpoczyna swój bieg w okolicy ulicy Marynarskiej i pętli tramwajowej P K P Służewiec i kończy się na rondzie Miś, o którym mówiłem w poprzednim odcinku serii. Trudno powiedzieć, skąd wzięła się taka nietypowa nazwa. Serwis Ulice Twojego Miasta mówi, że może ona się tak nazywać, ponieważ jest ona niejako spięciem ulic Konstruktorskiej i Marynarskiej. Nazwę tę zaproponowało dwóch użytkowników, Bart oraz Huban. Ulica Tramblanki znajduje się na Ursynowie, na Grabowie. Rozpoczyna się ona przy drodze ekspresowej S dwa i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Kądziołeczki, która była już omawiana w jednym z odcinków dziwnych warszawskich nazw. Tramblanka to jedna z odmian tańca polka, co nawiązuje do okolicznych tanecznych nazw. Ulica Uhrocie znajduje się niedaleko ulicy Tramblanki, bo również na Grabowie. Nazwa tej ulicy odnosi się do Uhrocia Kasprowego, czyli północno-wschodniego grzbietu Kasprowego Wierchu. Tę i poprzednią nazwę podesłał mi użytkownik Tolekrzet. Ulica Wczele znajduje się na Białołęce na Henrykowie. Biegnie od ulicy Szynowej i kończy się ze skrzyżowaniem z ulicą Uniwersału. Wczele to herb szlachecki, którym posługiwał się między innymi Onufry Zagłoba, czyli postać z trylogii Henryka Sienkiewicza. Sama ulica nosiła zresztą przedtem właśnie jego imię. Propozycję nazwy podesłał mi Maciej. Ulica Wiartel znajduje się na Mokotowie na Służewie. Odchodzi ona od Alei Lotników. Jej nazwa nawiązuje do wsi Wiartel znajdującej się w województwie warmińsko-mazurskim w powiecie piskim. Propozycję tej nazwy podesłał użytkownik Huban. Dziękuję wszystkim za nadesłane propozycje nazw. Jeśli chcecie, w komentarzach możecie podsyłać kolejne nazwy. W opisie znajdziecie linki do mapki z wszystkimi nazwami, które pojawiły się w cyklu, a także do ankiety, w której możecie zagłosować na najdziwniejszą nazwę tego odcinka.